Będziemy mieli nowy produkt inwestycyjny, OKI, czyli osobiste konto inwestycyjne. Już niedługo będzie dostępny, przynajmniej tak zapowiada minister finansów. Zobaczymy, co z tego będzie, ale dzisiaj porozmawiam o tym, czy to się w ogóle opłaca, jakie są plusy tego, jakie są minusy i porównamy sobie do innych kont, dlatego że na szybkości zrobiłem taki kalkulator, który porównuje właśnie to konto OKI do konta IKE oraz do zwykłego konta maklerskiego. Pytanie, które się bardziej opłaca i też w jakich przypadkach. No przyznam, że słuchając tej konferencji i robiąc jakieś notatki po tej konferencji, no to ja już znalazłem dwa sposoby, w jaki sposób można sprytnie to wszystko obejść. Ale pamiętajmy, że ostatecznego projektu ustawy jeszcze nie mamy, nie widzimy go, więc ciężko tutaj mówić jednoznacznie o takich konkretach, w jaki sposób to można obejść, no bo zawsze może być coś tutaj zmienione, podejrzewam, że będzie jeszcze coś zmienione, ale na ten moment to, co teraz wiemy, dzisiaj sobie to właśnie przeanalizujemy i porównamy te konta IKE, zwykłe konto maklerskie, konto OKI i też jeszcze jedno konto, które sobie wymyśliłem. A zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, to partnerem odcinka jest firma XTB. Jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub ETF, albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub ETF, do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro prowizja w XTB wynosi 0%. A jeżeli nie wiesz, w jaki sposób kupić, sprzedać pierwsze akcje, założyć swoje konto na platformie Xstation od XTB, na końcu tego odcinka będzie odnośnik do filmu, w którym to dokładnie tłumaczę, pokazuję, w jaki sposób ja to robię. Jeżeli w trakcie zakładania konta wpiszesz hasło Konrad, pisane dużymi literami, otrzymasz dostęp do kursu dla początkujących inwestorów. A więc czym jest to konto OKI? No, według zapowiedzi na razie, bo takie zapowiedzi dopiero mamy, to ma być osobiste konto inwestycyjne i ono ma pewne przewagi nad takim zwykłym kontem maklerskim. No bo jeżeli inwestujemy w akcje, w ETF, jakieś inne instrumenty finansowe, to płacimy podatek 19% od zysków kapitałowych, tak zwany podatek Belki. I tutaj nieważne, czy zarobimy milion złotych, czy zarobimy 5 złotych, ten podatek musimy zapłacić zawsze. Były zapowiedzi obniżki tego podatku i wiele osób czekało właśnie na jakieś zmiany w podatku Belki, ewentualne obniżki. Tego nie mamy, ale mamy to konto OKI. I czym ono się różni? No bo tutaj mamy ten 19% podatku od wszystkiego, a tam będzie to w taki sposób, że do poziomu 100 tysięcy złotych nie płacimy żadnych podatków. Nic absolutnie nie płacimy do 100 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o to konto OKI, to jest też, myślę, że ciekawa sprawa, można mieć kilka. To znaczy, to nie jest tak, że musisz mieć jedno, tak jak na przykład konto IKE czy konto ikze, tylko na razie według tego projektu może być kilka, ale jeżeli chodzi o tę sumę 100 tysięcy, to to jest suma właśnie z wszystkich tych kont, tak? Masz dwa konta, na jednym masz 80 tysięcy, a na drugim znowu też 80 tysięcy, to masz 160 tysięcy, czyli 100 tysięcy jest bez podatku, a 60 tysięcy zaraz o tym powiem. Więc suma tych 100 tysięcy, suma tych kont, gdzie łączna kwota maksymalna 100 tysięcy jest całkowicie bez podatka. I to jest rzeczywiście super sprawa. To znaczy do tej pory, jeżeli zaczynałeś swoje inwestycje giełdowe, no to zazwyczaj przeciętny taki człowiek, który zaczyna na giełdzie, no to ma portfel 10, 15, 30, 50 tysięcy i taka osoba nie będzie płaciła żadnego podatku, jeżeli zdecyduje się zlikwidować takie konto. No bo tutaj mamy istotną sprawę. Jeżeli mamy na przykład konto IKE czy konto ikze, to to są konta emerytalne. I tutaj są określone warunki, tak? Czyli trzeba je usunąć dopiero w momencie, kiedy osiągamy ten określony wiek. Tutaj w przypadku tego konta OKI czegoś takiego nie będzie. Tam nie będzie, przynajmniej według tych zapowiedzi, żadnych ram czasowych. Czyli mamy do czynienia z tym, że dzisiaj zakładam za, nie wiem, 3 lata na przykład chcę usunąć. Nie zgromadziłem więcej niż 100 tysięcy złotych, nie zarobiłem więcej niż 100 tysięcy złotych, na tym koncie jest powiedzmy 95 tysięcy, wypłacam, nie płacę absolutnie żadnego podatku. I to jest rzeczywiście, rzeczywiście fajne. Swoją drogą ciekawe, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi właśnie o to kilka kont, no bo mówiłem o tym, że tych kont może być kilka. Więc jeżeli mam na jednym na przykład 80 tysięcy złotych, na drugim mam 70 tysięcy złotych, to wtedy mam łącznie 150 tysięcy złotych. Więc podatek, o którym zaraz powiem, płacimy od tych 50 tysięcy, ale w jaki sposób? Od tego konta, gdzie mam więcej, czy po prostu dzielimy jakoś po połowie, czy jak to będzie wyglądało, no bo może mieć więcej kont tych OKI, jak też to banki i te instytucje finansowe, które to będą oferowały, będą musiały ogarnąć. Ciężko mi to jednoznacznie określić, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Mówiłem o bankach i instytucjach finansowych, dlatego że te właśnie instytucje finansowe, które mają na przykład konta IKE czy ikze, czyli banki, brokerzy, oni również mogą oferować takie konto OKI. Czy będą oferowali, to zobaczymy. W każdym razie mamy pierwszy punkt, czyli 100 tysięcy złotych bez podatku. Co później? Co w momencie, kiedy przekraczamy te 100 tysięcy złotych? I to myślę, że wiele osób interesuje, dlatego że bardzo duża część inwestorów, kiedy inwestuje przez dłuższy czas, przez kilka, kilkanaście lat, no to te 100 tysięcy naturalnie przekracza. Ja wiem, że na początek powiedzmy 100 tysięcy może być dla Ciebie duże, ale jeżeli inwestujesz powiedzmy 10 lat, no to zazwyczaj takie osoby już mają no grubo przekroczone te 100 tysięcy. Co wtedy? Wtedy płacimy podatek. Podatek płacimy co roku od sumy wszystkich aktywów powyżej tych 100 tysięcy złotych. To oznacza, że nieważne, czy zarabiamy, czy tracimy, czy nie dokonujemy żadnych transakcji i w ogóle nasze inwestycje nie ruszają się, powyżej 100 tysięcy płacimy podatek. 0,8-0,9%, takie są zapowiedzi. To ma być, jak minister finansów powiedział, niski podatek poniżej 1% i tutaj właśnie dał takie widełki 0,8-0,9%. On jeszcze będzie w specyficzny sposób obliczany, jeszcze nie do końca wiemy, na jakim konkretnym poziomie on będzie. Więc jak będziemy patrzeć na kalkulację, bo ja tutaj zrobiłem taki kalkulator, przyjmijmy dwa założenia, 0,8 i 0,9, czyli mówimy o takim, no z jednej strony ktoś może powiedzieć niskim, bo 0,8, 0,9 to nie jest zbyt wysoki podatek, ale z drugiej jednak strony mówimy o sytuacji, w którym płacimy go zawsze. Czyli wyobraź sobie, jest krach na rynku, na przykład masz wszystko w akcjach i akcje tracą 40-50%. Takie sytuacje raz na kilkanaście lat mogą się zdarzyć, tak? 2008 rok chociażby to był taki duży krach na giełdzie. Co się wtedy dzieje? Wtedy na koniec roku są obliczane twoje aktywa i tak płacisz ten podatek. Czyli nieważne, czy zarobisz, czy stracisz, ten podatek płacisz.
Podatek Belki jest tylko od zysków. Więc od razu taka sprawa, która nam się narzuca na pierwszy ogień, to jest to, że to konto nie do końca będzie się opłacać, w zasadzie nie będzie się opłacać, jeżeli będziesz tracił. Więc jeżeli tracisz, tak, czyli no masz gorsze lata, to jeszcze dodatkowo jest na ciebie nakładany ten podatek. No więc to jest ok, myślę, że dosyć istotny minus tego konta, no bo my nie wiemy, co się będzie działo na rynkach, tak, czy będziemy zarabiać, czy tracić. Oczywiście, jeżeli siedzisz na ETF-ach w dłuższym terminie, to raczej są to plusy, ale z drugiej strony no są też inwestorzy, którzy tracą na giełdach i wtedy ten podatek będzie płacony. Jakie instrumenty będzie można kupować na tym koncie? Jeszcze tego do końca nie wiemy, dlatego że nie wiemy, czy będą tam na przykład akcje i ETF-y zagraniczne, czy tylko mówimy o akcjach ETF-ach polskich oraz też o lokatach, o obligacjach, dlatego że minister finansów mówił o tym, że to ma wzmacniać polski rynek inwestycyjny, polski rynek kapitałowy między innymi, więc skoro ma wzmacniać te polskie rynki, no to logicznym byłoby, że na tych kontach będzie ograniczenie do akcji polskich, do obligacji polskich, do lokat, bo o tym też minister finansów mówił, ale czy tak będzie, no tego jeszcze nie wiemy, nie mamy jakichś takich istotnych informacji. Co do lokat, to jak mówiłem, tam jest ta maksymalna wartość kwoty bez podatku 100 tysięcy złotych i wtedy na lokaty, obligacje oszczędnościowe albo w formie gotówki można mieć do 25 tysięcy złotych. Więc jest też jakaś taka forma dla ludzi, którzy nie chcą w ogóle ryzykować albo chcą bardzo nisko ryzykować, do tego 25 tysięcy złotych. W każdym razie myślę, że najważniejsze sprawy to jest to właśnie, że 100 tysięcy złotych nie ma żadnego podatku, powyżej tej kwoty 0,8-0,9% podatku od wartości aktywów, ale znowu powyżej tych 100 tysięcy, tak? Czyli jak mamy 150 tysięcy, to to 0,8-0,9 będzie obliczane od 50 tysięcy, a nie od 150 tysięcy złotych. Mniej więcej tak to będzie wyglądało. Jeżeli ktoś chce poznać szczegóły, no to była konferencja prasowa ministra Andrzeja Domańskiego na stronie Ministerstwa Finansów. Jest ta konferencja, pół godziny trwała. Ja tutaj sobie takie właśnie notatki zrobiłem. O większości rzeczy tutaj powiedziałem. Biorąc pod uwagę to OKI, to ma być wzorowane na szwedzkim modelu konta ISK. Korzysta tam 40% dorosłych Szwedów i ono też jest dosyć podobne w swoim założeniu. Też tam są pobierane podatki od wielkości aktywów. 100 tysięcy zwolnione z podatku, o tym sobie mówiliśmy. Jeżeli chodzi o efekty gospodarcze, mówią, że oczekiwany napływ środków do OKI w ciągu 3 lat to jest około 100 miliardów złotych, ale z drugiej strony oczywiście no, będą mniejsze wpływy z tytułu podatku Belki, z tym, że te mniejsze wpływy z tytułu podatku Belki no to ma być 250-300 milionów złotych w 2027 roku, a więc tutaj mówimy o tym, że nie są to jakoś ogromne kwoty, biorąc pod uwagę całość tych wpływów, bo w 2024 roku, z tego co kojarzę, 10,5 miliarda było wpływów z podatku Belki. Ważna sprawa, środki muszą zostać wpłacone jako nowe aktywa, czyli nie może być tak, że na przykład masz akcje, powiedzmy, spółki Orlen i przeniesiesz je do tego konta OKI. Nie, to będziesz musiał otworzyć konto OKI, będziesz musiał sprzedać te akcje i kupić tam, tak? Czyli tu nie ma możliwości przenoszenia jakichś aktywów.
między obecnymi inwestycjami, a właśnie tym nowo otwartym kontem OKI. Planowane uruchomienie pierwsza połowa 2026 roku. Brak limitów czasowych ani obowiązku utrzymywania środków przez określony czas. Czyli znowu mogę tutaj założyć to konto, za rok mogę na przykład to konto usunąć. Nie ma tutaj takiego żadnego ograniczenia. Ja mam trzy pytania, to znaczy dwa pytania o furtkę, jak z tego w ciekawy sposób skorzystać, i jedno pytanie takie polityczne, no bo przedstawia to obecny rząd, a przypomnę, że prezydentem już w tym momencie jest Karol Nawrocki i Karol Nawrocki też mówił o tym w kampanii, że ma jakieś swoje pomysły właśnie na inwestowanie, na oszczędzanie, na inwestowanie. Pytanie, czy Karol Nawrocki nie zablokuje tej ustawy, więc nawet jeżeli powiedzmy przejdzie to przez Sejm, gdzie też oczywiście nie będzie to łatwe, no bo cała koalicja musi się na to zgodzić. Pytanie, jakie są w tym momencie te nastroje w koalicji odnośnie do tego projektu, do tego pomysłu, my jeszcze tego nie wiemy, więc nie wiemy, czy to rzeczywiście przejdzie. No ale jeżeli tak, no to trafi na prezydenta. Pytanie, czy prezydent to podpisze. Ciężko tu jednoznacznie określić. No a przypomnę też odnośnie polityki, że w 27 mamy wybory i na razie wszystko na to wskazuje, że w 27 władza się zmieni. Więc nawet jeżeli to będzie wprowadzone w tym 26 roku, to czy nie będzie tak, że zaraz to będzie modyfikowane przez nową władzę? Więc przyznam, że jeżeli chodzi o mnie, no ja bym zdecydowanie, nawet gdyby to było wprowadzone, poczekał z tym kontem OKI do momentu, kiedy będą wybory i po wyborach zobaczył, czy nowa władza nie kombinuje coś z tym produktem. Więc tutaj bardzo ciężko to stwierdzić i to jest taka pierwsza rzecz, o której chciałem powiedzieć, ale są jeszcze dwie kolejne rzeczy, o której chciałem powiedzieć, no bo mówiłem, że ja już widzę tu jakieś potencjalne furtki. Pytanie oczywiście, jaki będzie ten ostateczny projekt, bo tego jeszcze nie wiemy, ale te dwie furtki, które mi się w tym momencie nasuwają. Mamy do 100 tysięcy złotych brak podatku, czyli możemy mieć na przykład coś za 80 tysięcy, zarobić 15 tysięcy i nie zapłacimy od tego podatku, wyciągnąć te pieniądze. No więc pytanie, czy to nie będzie tak, że jeżeli mam powiedzmy na przykład u siebie jakieś spółki dywidendowe, kupuję za 80 tysięcy, zakładam, że ta spółka nie rośnie, ale wypłaca mi cały czas dywidendy i wypłaca tę dywidendę 15 tysięcy złotych. Więc mam 80 tysięcy kupionej tej spółki, 15 tysięcy wypłaca mi tej dywidendy, czyli mam 95 tysięcy, ale ja tę dywidendę sobie wypłacam do siebie na swoje prywatne konto. No i tak robię co roku. I czy to oznacza, że ja w ogóle nigdy nie zapłacę od tego podatku? No bo nie przekraczam w ogóle tego 100 tysięcy. No a z drugiej strony cały czas jakąś kasę z tej spółki dostaję. Oczywiście wolałbym, żeby ta spółka szła w górę, ale powiedzmy, że jest sytuacja, w której nie idzie, no to mogę tak w nieskończoność wypłacać sobie te pieniądze bez żadnego podatku, więc to widzę taki pierwszy czynnik, na który warto zwrócić uwagę. Jeszcze drugi czynnik, na który warto zwrócić uwagę, drugie takie obejście, próba obejścia właśnie tego systemu. Jeżeli to pierwsze nie działa, no to może zrobić tak, że kupuję coś powiedzmy za 50 tysięcy złotych, to mi rośnie do niech będzie 80 tysięcy, powiedzmy taki idealny przykład.
Więc wypłacam to wszystko, zamykam swoje konto OKI, bo mogę je zamknąć kiedy chcę i na następny rok znowu je otwieram i znowu kupuję coś za 50 tysięcy, znowu to mi rośnie do 80 tysięcy. Oczywiście pamiętajmy, że każda inwestycja wiąże się z ryzykiem, tak? Ale czy to nie jest tak, że ludzie będą szybko kupować te akcje, otwierać sobie konto, kupować akcje czy jakieś inne instrumenty finansowe, mieć fajny zysk, zamykać szybko to konto, na następny rok znowu otwierać to konto i tak dalej. No to jednak prowadzi do tego, że będzie taki zwiększony handel, a raczej inwestorzy długoterminowi są nastawieni na to, że powinno się jak najrzadziej dokonywać tych transakcji. A tu się mówi o tym, że możliwe, że jak najczęstsze robienie tych transakcji będzie tutaj bardziej premiowane, właśnie ze względu na to, że nie ma tutaj żadnego podatku do 100 tysięcy złotych, więc możliwe, że właśnie taki sposób jest no, dobrym pomysłem na ominięcie właśnie tego limitu. Ciężko to jednoznacznie określić. W każdym razie pytanie, jak to będzie konkretnie wyglądało finansowo, no to przygotowałem taki prosty kalkulator, jak to może wyglądać. I to, co teraz widzisz, właśnie jest tym prostym kalkulatorem. Ja tutaj dałem konto IKE, konto OKI i teraz według tej zapowiedzi powyżej 100 tysięcy złotych ma być ten podatek 0,8, 0,9. Nie ma konkretnie powiedzianego, jaki to jest podatek. Od wielkości aktywów, przypomnę, wszystkich aktywów. Nieważne jest zysk, strata i tak płacisz. Więc dałem i OKI 0,8 i 0,9. I dałem zwykłe konto maklerskie, tutaj, czyli ten 19% podatku Belki i dałem jeszcze jedno konto maklerskie, podatek 15%. Co by było, gdybyśmy właśnie te 15% zrobili, tak jak jest to chociażby w Stanach Zjednoczonych. Tutaj jedna rzecz, która już widać różnica. OKI mówi się, że spadek wpływu do budżetu około 300 milionów złotych. Gdyby Belka była na poziomie 15%, ten spadek to byłoby około 2,3 miliarda złotych, a więc dużo, dużo większy. No i teraz jak to będzie wyglądało w stosunku do IKE, ale w stosunku też do zwykłego konta maklerskiego i podatek maklerskiego, gdzie jest podatek 15%. Tutaj też pokazałem to ISK i chciałem je dodać, ale z drugiej strony problem jest taki, że tam jest podatek mniej więcej, to co tutaj jest napisane, to jest mniej więcej 0,85% od całej wartości aktywów. Z tym, że to się cały czas zmienia. W tym momencie to jest tak, jak patrzyłem, to średnio wychodzi 0,88, ze względu na to, że tam to jest też obliczane co roku ten podatek, on trochę rósł i jest na poziomie procenta, ale do 150 tysięcy koron tego podatku tam nie ma, czyli też jest ta kwota wolna, ale to zostało dopiero teraz wprowadzone, więc to się cały czas zmienia, dlatego też nie dawałem do tego porównania. No i co tutaj się dzieje? Taka ciekawostka, jeżeli nic nie będziesz inwestować, to nic nie zarobisz ani nic nie stracisz. To jest magia tego konta, w zasadzie magia każdego konta. No to teraz dajmy sobie jakieś wartości, jak to może wyglądać przy takim właśnie długoterminowym inwestowaniu, no bo ja raczej jestem zwolennikiem długoterminowego inwestowania. Powiedzmy, że wpłacam sobie 20 koła Tutaj ważna rzecz, ja pomijam te kwoty na IKE, to znaczy pomijam to, że jest taki jakiś limit na IKE, więc to jest takie jedno założenie i o drugim też Ci zaraz, zaraz powiem. No to oczywiście wszędzie mam 20 tysięcy, tak? Wartość końcowa, jak to wygląda, oczywiście już po podatkach, 20 tysięcy złotych i zysk w stosunku do zwykłego konta maklerskiego. No, ze względu na to, że nie mam żadnej stopy zwrotu, stopa zwrotu jest 0, no to żadnego podatku nie płacę nigdzie. No to teraz dajmy sobie, że rocznie dopłacam 12 tysięcy złotych, tak? No powiedzmy 1000 złotych miesięcznie daje 12 tysięcy, więc dajmy sobie 12 tysięcy rocznie. No i liczba lat inwestycji. No to niech będzie ten parametr, dajmy na przykład 20 lat. Będziemy zaraz to zmieniać. No i od razu widzimy jedną rzecz. Jeżeli nic nie zarabiamy, to te konta OKI nam się nie opłacają. Ze względu na to, że płacimy tam od nadwyżki ponad 100 tysięcy od całej wartości tych aktywów, tak? Czyli jest to, myślę, że logiczne. Jeżeli nic nie zarabiamy, no to na koncie maklerskim nie płacimy podatku, no bo nie mamy zysku, a tam płaci się od całości tych wszystkich aktywów, powyżej oczywiście 100 tysięcy. Więc od razu widzimy, że przy stopie 0 to się nam nie opłaca. Też przy stopie bardzo niskiej pewnie nie będzie nam się to opłacało, bo jeżeli damy, że przez te 20 lat nasza średnia stopa zwrotu będzie 1%, no to dalej nam się to nie będzie w ogóle opłacało. Najkorzystniej wypada tutaj konto IKE. I od razu tu taka druga sugestia. Mówiłem o tym, że pierwsza sugestia jest taka, że w IKE nie biorę pod uwagę tego limitu rocznego, no bo 12 tysięcy i tak tego limitu nie przekracza, a przy okazji kontach OKI przyznam, że to nie jest taki idealnie co do złotówki dokładny kalkulator. Taki byłoby bardzo ciężko zrobić. Ten kalkulator nie sprawdza, od którego roku przekraczasz te 100 tysięcy złotych. Tak? Czyli jakby zakłada, że ta nadwyżka powyżej 100 tysięcy istnieje cały czas. Nie zmienia kwoty nadwyżki z roku na rok, traktuje ją jako stałą średnią. Przez co może się okazać, że na przykład ten kalkulator troszeczkę zawyża ten podatek przy bardzo krótkim okresie inwestowania. Ale może być też niedoszacowany przy bardzo wysokim zwrocie i dużej nadwyżce, tak? Czyli jakbyśmy mieli, nie wiem, stopy zwrotu powiedzmy 40%, no to ten kalkulator może tutaj trochę oszukiwać, ale biorąc pod uwagę to, co będziemy tutaj porównywać, no to myślę, że będzie to w miarę dokładnie. Jak mówię, to nie jest idealne co do złotówki, ale mniej więcej pokazuje, w jaki sposób to będzie obliczane, no bo jeszcze raz tutaj mówię, dosyć ciężko byłoby taki kalkulator mi zrobić. Więc bierzemy pod uwagę roczną stopę zwrotu. Niech będzie najpierw jakąś dosyć niska, 5%. Myślę, że przez 20 lat, no, inwestując nawet w ETF na S&P 500 mamy dużo więcej niż 5%, więc 5% nie jest jakieś strasznie ciężkie do osiągnięcia. I co tutaj się okazuje? No okazuje się, że no oczywiście konto maklerskie zysk w stosunku do zwykłego konta 0 i tu zawsze będzie 0. Najlepiej wypada konto IKE, zdecydowanie najlepiej wypada konto IKE. No później konto OKI i konto maklerskie, gdzie byłby podatek Belki 15%, wypadają w miarę podobnie.
Słabiej wygląda konto OKI, gdzie jest 0,9%. Więc zauważmy, ta opłata, że to będzie 0,8 czy 0,9%, no dosyć mocno może wpływać jednak na opłacalność albo brak opłacalności tego naszego konta. No to dajmy te 10% stopy zwrotu i myślę, że to też jest nie najłatwiejsza, ale wciąż realna, tak? Te 10%. Jeżeli weźmiemy sobie 10% przez 20 lat, co się okazuje? Okazuje się, że najsłabiej wygląda, no oczywiście konto maklerskie, zwykłe, ale konto maklerskie, gdzie jest podatek 15%, też wygląda słabo. My tutaj zyskujemy tylko około 25 tysięcy złotych. W przypadku konta OKI 0,8 my zyskujemy 50 tysięcy, nawet ponad 50 tysięcy, no trochę mniej niż 50 tysięcy OKI 0,9. Bezkonkurencyjnie, bezapelacyjnie na pierwszym miejscu jest jednak konto IKE i od razu tutaj taki spoiler, nieważne jakie parametry my tutaj weźmiemy, konto IKE będzie najlepsze zawsze. Pamiętajmy o tym, że na koncie IKE oczywiście możemy wypłacić dopiero po osiągnięciu wieku emerytalnego i też tam są limity roczne, ale konto IKE jest po prostu najlepsze w przypadku tych wszystkich symulacji. No ale to co będzie, jeżeli na przykład będziemy dopłacać więcej, czyli powiedzmy jesteśmy w stanie dopłacać 2000 miesięcznie, no to niech będzie 24 tysiące rocznie. Tutaj daję jako dopłatę jedną dopłatę roczną. Tak to wygląda, czyli 24 tysiące rocznie dopłacamy. Co się okazuje? No okazuje się mniej więcej to samo, czyli też najgorzej wypłata maklerskie, gdzie jest 15%, później OKI 0,9, OKI 0,8, no logiczne jest to, że tam gdzie jest niższa opłata, to wypłata lepiej, ale IKE wypada dużo lepiej i zauważmy, jakie to są potężne różnice między kontem IKE a kontem OKI. Oczywiście ja nie chcę mówić, że nie opłaca się w ogóle konto OKI, bo się opłaca w stosunku do zwykłego konta maklerskiego. I jeżeli będziemy zarabiać, jeszcze raz to chcę podkreślić, jeżeli ta stopa zwrotu będzie na jakimś sensownym poziomie, jakby to była poziom 2% na przykład, no to znowu może się jednak okazać, że te konta OKI powodują nam stratę w stosunku do zwykłego konta. Tutaj w okolicach 3-4%, zauważmy, w zależności od tego, jakie są pozostałe parametry, no to może wychodzić nawet tutaj, zauważmy, że mamy 6% i dopiero tutaj to konto OKI 0,8 jest lepsze niż konto zwykłe maklerskie, więc też to bardzo dużo zależy od tych parametrów, jakie my tutaj sobie wprowadzimy. Jeżeli będą takie same parametry, ale liczba lat inwestycji to będzie 10, no to zauważmy, że tutaj już to konto OKI znowu jest lepsze od tego maklerskiego zwykłego i lepsze od maklerskiego, gdy to jest 15%. Więc widzimy, że myślę, że jest to dosyć mocno zależne od tych parametrów. Ja wziąłem pod uwagę na początku, że mamy 20 tysięcy i dopłacamy te 12 tysięcy rocznie, bo myślę, że to jest zupełnie coś takiego naturalnego i tutaj ja bym raczej lawirował między liczbą lat inwestycji roczną stopą zwrotu, tak? Jeżeli mamy 15 lat z inwestycji, no okazuje się znowu, że dokładnie to samo. OKI 0,8 jest na drugim miejscu za IKE, czyli można powiedzieć, że Biorąc pod uwagę te konta, no zazwyczaj jest tak, że to IKE jest najlepsze, a na drugim miejscu jest to OKI 0,8%. A co się wydarzy, jeżeli będziemy właśnie patrzyli wyłącznie do 100 tysięcy, czyli mamy powiedzmy tę, dajmy 0,0 i dajmy początkową wartość inwestycji, nie mamy nic, ale rocznie płacimy 1000 zł i przez 5 lat to inwestujemy na stopie zwrotu 5. No to się okazuje, że nie płacimy podatków w ogóle przy okazji konta OKI, czy to 0,8, czy 0,9, więc jest tak samo opłacalne jak IKE. Więc zauważmy, najlepsze, co może dać nam konto OKI, to tę samą opłacalność, co konto IKE. Oczywiście trzeba pamiętać, że na koncie OKI nie mamy tych obostrzeń odnośnie wypłaty przed osiągnięciem wieku emerytalnego. No więc widzimy, że jest to ciekawa forma na początek, no ale jeżeli chodzi o późniejsze inwestycje, no to myślę, że IKE zdecydowanie tutaj góruje, no bo jeżeli sobie weźmiemy chociażby roczną dopłatę, niech będzie te 6000 zł, płacimy 5, czyli 500 zł miesięcznie, myślę, że to jest coś zupełnie naturalnego. Przez 15 lat widzimy, że jeżeli będzie ta stopa zwrotu powiedzmy na poziomie 8, no to już to konto IKE jednak nam daje trochę lepsze wyniki. Jeżeli jesteśmy jakkolwiek powyżej tych 100 tysięcy złotych, to konto IKE po prostu będzie dawało nam lepsze zwroty. Więc w jaki sposób ja patrzę na to konto OKI? Ano patrzę w ten sposób, że to jest na pewno ciekawa sprawa do 100 tysięcy złotych. I gdybym ja miał w tym momencie pomyśleć, jaki to jest ten najbardziej optymalny poziom inwestycji OKI, IKE albo zwykłe konto maklerskie, to zakładając, że nie ma tych furtek, o których wcześniej mówiłem, czyli nie da się tak w nieskończoność tutaj wypłacać tych zysków, no to myślę, że na początek sam najlepsze zdecydowanie OKI, ale tylko do 100 tysięcy złotych. Później już brałbym IKE, bo między OKI a IKE do 100 tysięcy złotych nie ma żadnej różnicy, tylko OKI mogę w każdej chwili sobie zlikwidować bez tego podatku. IKE też można zlikwidować, ale wtedy płacimy podatek, więc do 100 tysięcy złotych OKI, powyżej 100 tysięcy złotych IKE, zdecydowanie IKE, a dopiero te nadwyżki na jakieś inne konto, pamiętajmy, mamy jeszcze konto IKZE, mamy konto OIPE, no i później też ewentualnie konto maklerskie zwykłe. Napisz w komentarzu, co ty o tym sądzisz, czy uważasz, że te furtki, o których powiedziałem, przejdą, czy w ogóle to przejdzie, no bo jeszcze czekamy na resztę koalicji, czekamy na podpis prezydenta, a zaraz będą wybory, więc pytanie, czy to przetrwa. Pytań jest bardzo wiele, odpowiedzi bardzo mało. W każdym razie, na razie to co wiemy, myślę, że krok w dobrym kierunku, czemu nie, zachęci to może ludzi do inwestowania właśnie na tych kontach OKI. Jedna rzecz, którą przeczytałem na Xie i napisał o tym Przemek Staniszewski, czyli analityk fundamentalny, i to jest bardzo istotna rzecz, czy instytucje finansowe nie będą tego wykorzystywały do tego, żeby oferować swoim klientom bardzo drogie różne rozwiązania. Bo pamiętajmy o tym, że inwestowanie w akcje, w ETF-y naprawdę nie jest ciężkie, a opłaty tam są bardzo niskie. Wszystkie różne produkty banków, które nam polecają, jakieś super lokaty połączone z czymś tam, dodane do tego jakieś inne dziwne rzeczy, produkty strukturyzowane, jeszcze dodamy zdjęcia Kim Kardashian i inne takie rzeczy, które finalnie okazuje się, że są bardzo drogie. One będą niestety, ale oferowane przez różne instytucje finansowe i pewnie na tym koncie OKI będą to oferowane ze względu na to, że tutaj się powie, na tym koncie, przy tym naszym super ekstra hiper produkcie, który w rzeczywistości jest totalnie badziewny, będziesz inwestował bez żadnych dodatkowych podatków. Więc wyobrażam sobie, że coś takiego będzie i to jest też ten pewny minus, który no podejrzewam, że przyjdzie. W każdym razie czekamy na projekt ustawy, a jak Ty oceniasz OKI, napisz o tym w komentarzu. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków, trzymaj się, cześć!